Była rolka! Widzowie, była rolka! Pływa mój zestaw.
O cholera. Nie wiedziałem, gdzie on jest.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
No.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded.
Zbierak!
Play the game like it's nothing.
Piękny z tym. Siedzi?
I'm always thankful for something.
Ale agresywne branie było.
Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
Siemano widzowie, dzisiaj przyjechaliśmy na nasze ulubione łowisko karpiowe. No i my się już tu rozkładamy. Wędeczki jeszcze nie zarzucone, no bo musiałem sobie zrobić zestaw, tak. Dzisiaj na taką wędeczkę. Tutaj Adam. Nie przywita się. Zanęta taka, nawet nie wiem jaka to jest. Na białe robaczki będziemy łowić i kukurydzę.
Dobra widzowie, poszliśmy się przejść na spacer i patrzcie, co znaleźliśmy. Takie ciężarki do spławików.
To też?
Na robaki nawet.
Robaki, jeszcze w środku są robaki. Trochę, kilka sztuk. Żywe. Tutaj są takie ciężarki przelotowe.
Ty, ej, to fajne te ciężarki.
Multum spławików przeróżnych. A tu patrz, jakieś takie stare.
Jakiś miad.
Ty.
Jakieś takie stare spławiki, zobaczcie.
Ale są też takie nowsze, zobacz.
No.
Mick Jackson.
I, i koszyki na
Od
Ej, fajne koszyki.
grunt.
Mikado. dwadzieścia gramów.
Mikado dwadzieścia gramów. Od razu z rureczką, pełny zestaw.
O, brakuje tylko.
No nieźle.
Brakuje.
Niezłe znalezisko.
Ja pierdzielę.
Była rola, widzowie. U Szymona na wędce była rola.
Chyba jakaś ryba uderzyła.
Nie wiem, czy nie siedzi.
Kurde.
Straciłeś chyba.
Ja pierdzielę.
Ej, podbierak! Biegnij z tym.
Małego.
Siedzi?
Jest coś, jest coś, jest coś.
No spokojnie, ale coś małego.
Dawaj, dawaj, Piotrek.
Masz, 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 masz kamerę, kamerę, kamerę.
Pierwsza ryba, widzowie.
Ej, patrzcie, ciągnę coś. Ej, jest tu ryba?
Jest chyba, powinno być.
Siedzi.
Jest.
Uuu.
Paweł?
Paweł.
Duży chyba.
Nie, malutki, malutki, taki jeden z mniejszych.
Jak malutki? No jak?
Taki leciutki, taki leciutki bardzo.
Ej, Piotrek, ty ciągniesz?
No. Ty, bierz to. Do kamery nagrać.
O tu, nie?
No.
Żeby tam...
Ale nie ściągnę tego.
Pierwsza ryba wy...
Poczekaj, ja, ja popróbuję zaraz. Patrzcie, jaka pierwsza ryba, widzowie. Ładny karaś. Nagram go z drugiej strony jeszcze. Ale agresywne branie było.
O, puściło.
A, no.
Oj.
Jezu.
Ej, ale ładny.
Pokaż do kamery.
Panie Pawle.
Weź go złap ładnie.
Gdzie ty płyniesz?
Ty naprawdę duży karaś.
Pan Paweł.
Nie mały karaś. Pokaż jeszcze tak o.
Gdzie on płynie?
Blisko go.
Fajne.
Fajny karasek.
Ja bym już zaciął w tym czasie.
Dobra.
Puszczamy niunię.
Idziemy z nim do wody.
Uważaj na szczytówkę. No i karpik.
I przełamać klątwę. Poszedł ładnie.
Popłynął. Czy nagrywa się?
Słyszałeś? Gdzieś, no.
Chyba się nagrywa.
Idź podbierać. Adam, weź. Kamera od Szymona. Mal, malutkie coś.
Karaś.
Kara.
Paweł.
Ach.
Dobra, siedzi.
Nie wiem, czy nagrałem, bo tak trzymam jedną ręką.
Dobra, daj, daj to, puść to.
Ojejku.
Dobra, nagrajcie.
Teraz Paweł.
To była taka szybka akcja.
Ja nie zdążyłem zrobić niczego.
Oh.
Ale jest Paweł.
Dobra.
Jest Paweł. A sam nawet się odhaczył już.
To, to dobrze.
Fajny. Czy o tak.
Naprawdę fajne.
Wziął trzy minuty, dwie, nawet dwie minuty pewnie.
No, coś takiego.
Po zarzuceniu.
Ty dosłownie co chwilę temu zarzuciłeś.
Weź, weź mi zrób te zdjęcie telefonem.
Ale
Dobra, rzucam. Lecisz.
od razu. Się na...
Dobra, jeszcze jeden karaś u mnie.
Dobra.
I...
Czekam.
Coś u, u Szymona na wędce.
Zaplątało się.
Puściło?
Nie wiem, zaplątało się.
Weź, ściągaj żyłką.
Czekaj, czekaj.
Ciągnij żyłką, jest coś.
Holuję, holuję rybę.
<laughs>
Weź.
Adam holuje.
To mały coś.
No ale dobra, dobrze się udało w ogóle.
Pójdzie.
Adam, masz kamerę, masz kamerę, masz kamerę.
Czekaj, nie dam rady, dobra.
Masz kamerę.
Tu, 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 tu. Dobra, mam.
Patrzcie, zobaczcie, jak Szymon go holował.
O tak, dokładnie.
Bo żyłki, żyłki za dużo wyszło z kołowrotka. Ty, duży Paweł.
O, jeszcze większy, coraz większy.
Duży karaś, ale wielki.
Patrz to, co się, patrz co tu się dzieje, człowieku.
O, kilka metrów żyłki wyszło.
O, ale...
No i gdzie mój Paweł?
Patrz, jaki patelnia. Patrz, jaki, jaki on jest szeroki.
Czekaj.
Patrzcie, jaką Szymon złapał, jakiego karasia.
Gdzie ty płyniesz?
Ale ten jeszcze większy teraz jest.
No właśnie, też, też mi się tak wydaje.
Piękny karasek.
O, taki.
Buziaka wam daję. Mua. Dotknijcie sobie. O, taki fajny, śliski.
O, tak jak ja, o tak.
O, no.
Dobra, wypuszczamy.
Buziaka jeszcze na mua. To wypuszczamy, kolego, gdzie ty płyniesz?
Dobra, wypuszczaj.
Kolejna rybka.
I to na kukuryckę, gdzie zestaw miał iść na karpie.
Papa, przynieś karpika nam.
Uff, popłynął.
Była rolka!
Jest dużego. Jest ryba, jest ryba, jest ryba.
Widzowie, była rolka!
Jest ryba.
Wpływa mój zestaw.
O cholera. Ej, to jest coś dużego.
To jest karp.
Zwijaj to szybciej.
To jest karp. Patrzcie, jak się wędka ugina.
O cholera!
Ale akcja!
To moje chyba. Odejdź. Szybko zwijaj to.
Szybko nad nim, Piotrek.
Szybko. Ja nie chcę stracić.
Idź, dobra, kłaź tą wędkę. Lecimy. Ty dobrze, że przyleciłeś chyba.
No, z tego miejsca tutaj.
To ten...
Ja już jestem spełniony, jak go wyholuję. Nie, nie sądzę. Uderzył. Co to?
Nie wiem, karp chyba.
Widzieliście?
Chyba karp, ale nie wiem, nie zobaczyłem do końca.
Musisz go tutaj dać go.
No do góry go podnieś.
No
Próbuję, Piotrek, to on jest ciężki. Czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Nie.
Dajmy mu się pobawić. Możesz pokazać, jak ten, jak wędka się wygina.
Patrzcie widzowie, wędka cała ugięta. Szymon walczy z rybą.
O kurde. Jezu, już nie.
Niepotrzebnie dałeś mu uciec. Ja nawet nie wiem, co to za ryba jest.
O Boże.
Ucieka ci.
Puścił! Puścił? Zestaw strzelił.
No mogłeś go podebrać od razu, no.
Ale no nie dałem rady, no.
Ja pierdzielę.
On o tak był. Nie wiedziałem, gdzie on jest. Ja tylko żyłkę widziałem, końcówkę.
To był karp siedem plus.
Mógł być.
Albo mógł być taki, że ten, jakiś młody bardzo. Żeby taki energiczny.
Jezu. Mm.
Załamany Szymon.
To mogła być życiówka nawet.
No. Dobra widzowie, ja będę oblewany teraz wodą, bo złowiłem ostatnio życiówkę lina na Mazurach. Złowiłem ostatnio życiówkę lina na Mazurach i muszę być oblewany po prostu. Ale brudna.
I każdego oblewamy, bo każdemu gorąco jest. Czekaj, trochę wyleję.
Ja muszę się schylić. Ale nie całe.
No to...
Piotrek, nagrywa się dobrze, zobacz.
O, tyle.
Czekajcie, czekajcie. No.